Podobnoż chodzi po rynku, upodabnia się do mnie. Ludzie robią z nią zdjęcia, wrzucają w internet, ja patrzę, a to nie ja. No to kurwa, co to jest? Podszywa się pod moje te? Ja tam nigdy nie byłam w tych miejscach i kasiorę bierze i kasuje się.
Jak? Ale to niech pani ją opisze. Jak ona wygląda?
No tak jak ja wyglądam, no jak wygląda? Identycznie jak ja, kurwa. Odbitka. Kurwa, Barbary. No co to kurwa, trzeba ją znaleźć.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja chciałam się zapytać o sobowtóry.
Bardzo proszę.
Papieża pan ma?
Proszę?
Papieża?
Nie.
A Wałęsę?
Tak.
O. A Barbarę Kwarc?
Kogo?
Barbarę Kwarc?
Nie.
A wie pan, kto to jest?
Wiem.
Kto?
No wiem, proszę pani, ma, y, kto.
No kto jest Barbara Kwarc? Bo my jej, bo my jej poszukujemy, wie pan? Nikt moją mordą nie będzie sobie dupy wycierał i zarabiał na tym, kurwa, krocie. No taka prawda. Trzeba ją, kurwa, znaleźć to szybko. Nie ma opcji, żebyśmy jej nie znaleźli, kurwa jego. Ja zrobię przynętę, kurwa, za kudły i do, na glebę, kurwa. I o glebę, kurwa. Nie ma, kurwa, sobotwóra Baśki. Nie ma takiej opcji. Kurwa, idziemy na rynek. Blond, szczupła, nie za wysoka, charakterystyczna, ruch, wymowa, spojrzenie i wszystko. I oryginalność. Taka starsza babeczka z internetu.
No wiem, nie ma, nie posiadamy jeszcze.
A gdzie ją można znaleźć, nie wie pan?
Nie, to co ja y, penetrowałem strony, nie, zauwa- nie, nie zwróciłem uwagi na tą panią.
Si, si voulez. Idziemy do nory, tam gdzie ona siedzi, ja muszę tam za kudły wyciągnąć i gleba. Si soles, si soles. Maroleto, si soles.
Nie posiadamy takich osób, takiej osoby.
W bazie danych nie ma Barbary Kwarc, prawda?
Nie, trudno.
Bo prawdziwa, wie pan, Barbara Kwarc jest strasznie hamowata, wie pan. Bez hamulców kobieta.
No to trudno, no, no proszę, bo, y, z przykrością muszę to stwierdzić, że naprawdę pani nie pomogę.
Taki charakter. Wie pan co?
Glut mi poleciał.
Moja, <laughs> moja już twarz nie wytrzymuje tego tematu. Dupę palec, kurwa, wiesz. Tak, co?
Patrz, kurwa, spierdoliła. Jeszcze muszę chodzić. Proszę pana, jest taka sytuacja, że na T V kropka P L, proszę pana, jest prawdziwa ta kobieta, a ja chcę fałszywą.
No. A no proszę panią, to no, no ja fałszywej w tej chwili nie mam, nie posiadam fałszywej.
<laughs> Nie posiada pan fałszywki? <laughs> Kurwa, fałszywki pan nie posiada.
Proszę? Nie posiadam fałszywej.
Jej, tylko oryginale.
To znaczy
<laughs> Czekamy, wiesz? I czaimy sprawę, wiesz?
Czeka pani na nią?
No. Pierdolona suka. Pierdoliła, kurwa jebana. Stoimy i czekamy, kurwa. Suka się gdzieś wkitrała, wiesz? W jakąś dziurę wlazła. I to jak szczur tak lata, wiesz? Szczur, rynkowy szczur. Patrz, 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 tam, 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 tak spierdalała. Bo właśnie, proszę pana, chciałam panu to o tym powiedzieć, żeby pan oczy bardziej rozszerzył. Ja jestem właśnie tą Barbarą Kwarc. Dzwonię nie, w nietypowej sprawie do pana. <laughs> Jak, jak Weiss, w nietypowej sprawie. Patrz, jak siedzi, jak się rozgląda. Czeka na przynętę, jak się wystroiła. Jaka torba, jaki płaszcz, jakie buty. Na co ona liczy? Patrz, jak siedzi, kurwa. Czeka na moich fanów, żeby z nich kasiorę brać, kurwa, z fanów, widziałeś? Patrz, jak siedzi, suka. To mam udawać sobotwóra?
Pani,
Swojego? Ja jestem podobna, wie pan.
no to dobrze, no to właśnie takie osoby kierują się do nas.
Patrz, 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 jak się rozgląda. Co ona szuka? Fanów, kurwa, żeby kasę zarobić. Nie ze mną te numery, panie Bruno, jak w tym filmie stawka większa niż życie. Ni chuja nic nie ma. Po moim trupie dopiero. Takie numery, kurwa. Idę tam. On chce, żebym ja y, udawała swojego sobot sobowtóra. A ta łajza chodzi po rynku. No to jakie to jest? Ja już teraz nie wiem, kto jest kto. Wszystko mi się pojebało.
Dzisiaj pierwszy raz.
Nie, Baśka, nie śmiej się.
No bo mi kurwa śmiać chce. Au. Jezu!
To...
Kurwa, moherowe berety.
No. Poczekaj. Dobra. Pani sprzedaje autografy nawet?
Tak, też. Nawet to. To robię.
Nie śmiej się, fajnie. No. Ale pani ma... Poważna Basia. A jakim jestem w takim razie?
Jak nie rozumiem jeszcze raz?